Tego samego dnia dwaj z nich byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o 60 stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali, rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: ty jesteś chyba jedynym z przybywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu, jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak to się stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, że on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiedziały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali. A on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą: czyż serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał?
W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych 11, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Bo nie wiadomo, czy rzeczywiście ta sprawa będzie...
Spróbujemy.
Aha, dobrze.
No, kawa zimna.
Dziękuję. Przepraszam, mam takie pytanie, bo spieramy się w jednej sprawie. Czy słyszał pan o zmartwychwstaniu Jezusa?
Tak, słyszałem.
I co pan na to? Jak pan reaguje na takie wiadomości?
No normalnie.
Jakiś gość zmartwychwstaje i co?
No jeszcze wie pan, ja jestem osobą wierzącą i według Ewangelii Chrystus zmartwychwstał. I wie pan, no, rodzina wychowała mnie, jestem wychowany w rodzinie katolickiej i wierzę w to.
I robi to na pana jakieś wrażenie?
No robi.
No, dobrze. Powiedział kelner, że słyszał o zmartwychwstaniu Jezusa i że to jest dla niego jakaś dobra wiadomość.
No, dosyć głośna sprawa dosyć. Teraz po świętach się dużo słyszy.
No, dla nas też jest dobra wiadomość, bo jeżeli Jezus zmartwychwstał, to zgodnie z obietnicą mamy zapewnione zmartwychwstanie. Jesteśmy w knajpie, znajdujemy się w karczmie przy drodze.
Dokładnie. Karczmie.
Być może w podobnej karczmie, w jakiej zatrzymali się uczniowie w drodze do Emaus. Ale Krzysiu, zanim weszli do karczmy z Jezusem, to Jezus właściwie do nich się przyłączył w drodze. Oni szli zdruzgotani wiadomością, że ich mistrz umarł, a spodziewali się, że zmieni w ogóle ich życie, zawiedzeni, zdenerwowani, wkurzeni, rozgoryczeni, spotykają Jezusa.
Tak. Rozgoryczeni wręcz. No to chyba jest taka sytuacja, jak wielu z nas przeżywa taką drogę. Idziemy sobie, oni szli do Emaus tych kilkanaście kilometrów, my idziemy przez wiele, wiele lat i no też bardzo często chyba jesteśmy rozczarowani tym, co nas spotyka ze strony Pana Boga, bo czego innego się spodziewamy, że On się rozprawi z naszymi problemami, zmieni coś w polityce, w stosunkach społecznych, w gospodarce będzie nam na pewno lepiej.
W naszym życiu
Tak powinien działać, tak nam się wydaje.
wysłucha nasze modlitwy, spełni wszystkie nasze życzenia, a tymczasem to się nie zawsze.
No, myśmy się spodziewali, no, że będzie inaczej.
Spodziewamy się czegoś i tego nie mamy. Pan Bóg ma trochę inne plany. Bo nasze życie właściwie jest ciągle takim marszem. Ciągle jesteśmy w drodze. I w drodze, w życiu ciągle się o coś spieramy, kłócimy się, Mamy jakieś poglądy się ścierają nasze.
Oj, tak. Często jest tak, że się ostro spieramy, bo zależy nam na jakimś punkcie widzenia. Z mojego punktu widzenia jest tak, z twojego jest inaczej. A tymczasem się okazuje, że z punktu widzenia Pana Boga to może być zupełnie jeszcze inaczej, zupełnie inaczej niż my to sobie wyobrażamy, niż
Ale to, że się spieramy, znaczy, że nam na czymś zależy, że nie jesteśmy obojętni, że dochodzimy, szukamy prawdy.
próbujemy dojść do prawdy.
No i tutaj jest i w życiu podobnie jak w drodze do Emaus. I pojawia się ktoś, kto próbuje nam nasze życie wyjaśniać, wykłada nam, co się w naszym życiu zdarzyło i co się może zdarzyć. Wyjaśnia nam pewne prawdy.
Podczas kiedy nasze oczy bardzo często są utkwione, jak gdyby uwiązane do jakiegoś poglądu, do jakiejś wizji, od czego ciężko się nam jest oderwać. Jesteśmy jak gdyby, tak jak ci uczniowie z Emaus, przykuci, przywiązani do jakichś poglądów, aspektów.
Do jakichś teorii, do poglądów. I Bóg do nas mówi, i tak jak ci uczniowie, <clears throat> oczy są niejako na uwięzi. Jest blisko nas, tłumaczy nam, wyjaśnia nam. Serce nam czasem pała, bo i tak się zdarza. Ale reakcji żadnej. Gość nam coś opowiada, a my dalej jesteśmy zdenerwowani. Ale jest taki moment, że jest właśnie ta karczma, miejsce, gdzie możemy na chwilę usiąść.
Tak, dach, ciepło, kominek i stół, przy którym można spocząć.
Wypić gorącą kawę w chłodny dzisiejszy dzień.
Tak, <laughs> dokładnie.
Zagrzać się i mieć chwilę zatrzymania na refleksję. I zatrzymania, żeby wysłuchać, co ten, który do nas się przyłączył, w tej chwili jesteśmy tylko we dwójkę, co ma nam do powiedzenia.
Tak, to mi przywodzi na myśl te słowa z któregoś psalmu, gdzie psalmista mówi: zatrzymajcie się i we mnie uznajcie Boga.
I uznajcie we mnie Boga.
Nie za wszelką cenę po swojemu forsować swoje poglądy, swoje jakieś myśli, swoje idee, ale zatrzymać się i spojrzeć na pewne rzeczy, na taką rzecz chociażby jak zmartwychwstanie, jak wieść o zmartwychwstaniu z punktu widzenia Pana Boga.
Zatrzymajcie się i zobaczcie, że ja jestem Bogiem, któremu na was zależy. Oni zobaczyli Boga wtedy, gdy mieli chwilę, żeby usiąść, wysłuchać to, co Bóg ma do powiedzenia, zobaczyć, co On jeszcze chce przekazać. Zobaczyli w pewnym momencie, poznali Go.
Otworzyły im się oczy.
Oczy się otworzyły. Nam to też się zdarza. Zdarza się, że oczy się otworzą, że zobaczymy Boga, słuchamy, co ma nam do powiedzenia. I też często jest właśnie tak, że Panie, zostań z nami. No ale po prostu sytuacja już Przeszła, przeminęła.
Tak, tak. Natomiast wrażenie zostaje, ten impuls zostaje na tyle silny, że chociaż oni wtedy, pewnie był już wieczór, była noc, zawrócili jak gdyby kierunek swojego marszu.
Ale wrażenie zostaje.
Doszli być może, dochodzili już do tego Emaus, a jak zorientowali się, że kogo spotkali, z kim rozmawiali, kto im otworzył oczy, tej samej godziny wrócili do Jerozolimy, poznali prawdę.
Poznali prawdę. Prawdę o sobie, prawdę o zmartwychwstaniu, bo do tej pory mieli wątpliwości. Z nami też tak bywa. Wołamy, Panie, pozostań, chcemy, Panie, żebyś pozostał z nami. Jeżeli usłyszymy, co Bóg ma nam do powiedzenia, to reakcja jest taka jak u tych uczniów.
Nie zatrzymujemy tego dla siebie, ale idziemy z tym do innych ludzi.
Nie siedzimy dalej w tej karczmie, my tu jeszcze kawę dopijemy, ale refleksja będzie taka.
Dokończymy.
No coś trzeba z tym zrobić, z tą wiadomością, z tą radosną wiadomością o zmartwychwstaniu, coś trzeba z tym zrobić.
Trzeba ją o 180 stopni z powrotem do Jerozolimy.
Czyli zawracamy o 180 stopni. Czyli wracamy do centrum wydarzeń. No bo taka jest naturalna reakcja. Coś nas zaciekawia, przekonuje, że to naprawdę jest prawdziwe, że to się wydarzyło. Wobec tego idziemy tam, żeby to sprawdzić, żeby to zobaczyć, żeby tego doświadczyć. Czyli i podzielić się z innymi.
I podzielić się też z innymi.
Wracamy do Jerozolimy, żeby zobaczyć, doświadczyć, poczuć, przekonać się o zmartwychwstaniu Jezusa i wpisać się w to zmartwychwstanie. Uczniowie i apostołowie w Jerozolimie doświadczyli obecności Jezusa, zmartwychwstałego Jezusa, spotkali się z Nim, widzieli Go na własne oczy i tej radości nie mogli zatrzymać dla siebie.
Musieli się z tym podzielić. Poszli do innych ludzi, do innych tych, którzy słyszeli już o Jezusie.
To był taki silny impuls, że nie można było tego dla siebie zatrzymać.
Zdecydowanie.
Myśmy, Krzysiu, też, można powiedzieć, w naszym życiu doświadczyli Bożej obecności, niemal namacalnie.
Nasze serca pałały i <laughs> nadal pałają.
Serca pałały i pałają nadal. I też jest w nas <clears throat> takie napięcie, taka radość, z którym trzeba się dzielić z innymi.
Tak, i zmierzać do tego, żeby przebywać razem. To jest też ważne. To był początek Kościoła. Tam w Jerozolimie wtedy po zmartwychwstaniu Pana, po Jego zesłaniu Ducha Świętego, po wniebowstąpieniu, naprawdę zaczął się Kościół i ten Kościół, który przez 2000 lat trwa, którego papież, którego ojciec niedawno
Tak, został wyniesiony na ołtarze.
błogosławiony.
I rzeczywiście, czyli mamy też człowieka w dzisiejszych czasach, który podobnie jak Jezus apostołom wtedy w Emaus, wykłada nam pisma, wyjaśnia nam życie, wyjaśnia nam nauki Boże i mówi nam o tym, jak mamy żyć. Takie jedno zdanie z Jana Pawła II, świeżo naszego błogosławionego.
Potrzebujemy Ciebie, zmartwychwstały Panie. Także i my, ludzie trzeciego tysiąclecia. Zostań z nami teraz i po wszystkie czasy. Prosimy Cię, wspieraj nas w drodze. W Ciebie wierzymy, w Tobie pokładamy nadzieję, bo Ty jeden masz słowa życia wiecznego. No to są właściwie te same myśli, które Jezus przekazywał uczniom. Nasz błogosławiony Jan Paweł dzisiaj nas też właśnie uczy w ten sposób.
Tak, ja zresztą podobnie jak ty też mam taki fragment słów wypowiedzianych kiedyś przez papieża, który jak gdyby koresponduje z tym, co wtedy się stało w Emaus. Kiedyś Jan Paweł II powiedział: wy sami nie wiecie, jacy jesteście piękni. Jacy jesteście piękni, kiedy obcujecie z bliska z Chrystusem, z Mistrzem. To obcowanie przy stole i obcowanie z Jego miłością, z Jego Ewangelią sprawia, że jesteśmy piękni.
To są piękne słowa. Tak, tak.
No nie bójmy się
Że jesteśmy piękni w środku, <laughs> tak.
<laughs> tego słowa.
Co do swojej urody nie będę tutaj się wypowiadał, a natomiast możemy uwierzyć w nasze piękno duchowe.
Tak, to
To, co powiedziałeś, to miał na myśli papież.
myślę, że to miał na myśli papież, kiedy mówił o pięknie.
Jesteśmy, jak powiedziałeś, razem, bo jesteśmy Kościołem, ale razem nie tylko ze sobą, jesteśmy razem w obecności Jezusa. I wtedy jesteśmy mocni w wierze, wtedy możemy mówić o sobie, że jesteśmy piękni od środka i wtedy możemy ufać, że też, jeżeli jesteśmy piękni w środku, że emanujemy tym, że możemy tą naszą radością zarażać innych.
Zarazić
I na tym polega życie Kościoła, że nie jest zamknięte. Idziemy w świat, idziemy do ludzi i dzielić się swoją radością, radością zmartwychwstania.
wiadomością o zmartwychwstaniu.
I dobrą nowiną, że Jezus nam zapewnia życie wieczne.